Anna Bardowska z Rolnik szuka żony pochwaliła się zdjęciem nowego domu w pełnej okazałości, a w sieci zawrzało. Pojawiły się porównania do garażu czy stodoły. Żona rolnika odpowiada. Anna Bardowska z Rolnik szuka żony już przeprowadziła się do nowego domu i zdążyła zdać relację z gotowania w nowej kuchni, a tymczasem pod zdjęciem domu pojawiło się mnóstwo komentarzy i nie wszystkie są pozytywne. Oprócz zachwyconych fanów, niektórzy internauci po raz kolejny krytykują ciemną elewację i porównują dom do garażu lub stodoły. Anna Bardowska z Rolnik szuka żony znów w ogniu krytyki. Anna Bardowska z Rolnik szuka żony w relacji na Instastory poinformowała, że wszystko jest już przygotowane i mogą oficjalnie spędzić pierwszą noc w nowym domu. Dzieci pary są zachwycone i nie ukrywają, że czekały na ten dzień. Ostatnie zdjęcia wnętrza domu Anny i Grzegorza Bardowskich robiły ogromne wrażenie na fanach żony rolnika, ale nie brakowało też kontrowersji związanych m.in. z montażem aż dwóch zmywarek w kuchni. Teraz Anna Bardowska opublikowała zdjęcie domu w pełnej okazałości i znów wywołała niemałe emocje. Niektórzy internauci użyli dość zaskakujących porównań, oceniając nowy dom pary. Naprawdę ten dom to jak jakiś garaż wygląda czy stodoła, może w środku będzie pięknie, ale z zewnątrz to jest taki bez klimatu, chłodny, nie chce się do niego wejść. Anna Bardowska zdecydowała się odpowiedzieć na ten dość krytyczny komentarz dotyczący jej nowego domu i z ogromnym dystansem napisała. Czyli nasz zamiar osiągnięty, klaskanie. Od początku mówimy, że budujemy stodołę, uśmiechnięta twarz z oczami w kształcie serca. Fanki żony rolnika natychmiast stanęły w jej obronie i piszą wprost, że dom wygląda świetnie i nie musi się podobać każdemu, a najważniejsze jest to, że spełnia oczekiwania właścicieli. Dom bardzo ładny, oryginalny, nie musi się wszystkim podobać, klaskanie. Piękny domek wyszedł, klaskanie.
Super, bardzo ładny dom, uśmiechnięta twarz z oczami w kształcie serca, na pewno przeprowadzka to najlepszy moment budowy. Anna Bardowska już wcześniej odpowiadała na krytykę dotyczącą kolorystyki nowego domu, jaki razem z Grzegorzem Bardowskim zdecydowali się zbudować. Jak wiadomo, początkowo jasny projekt elewacji budził zachwyt wśród obserwatorów rolniczki, ale po zmianie koncepcji na ciemną wszystko się zmieniło.
अरे ये चंपा, अरे ये पुष्पा, ए आरती, सुनत बाड़ू? अरे इ लोग देखा कुछ ना ले आइल बड़न हो, बस बड़की बड़की हकता रहना हो। तनी इ लोग के कुछ सुनावे के बा, सुना। बड़ी बड़ी बतिया से बड़ा तोहके जननी हो।